Witajcie w drugiej części T F-owych taktyk. Dzisiaj wam pokażę taktykę, taktykę do grubego. Będzie potrzebna Natasza, tabliczka Lady, Lady Czeko i K G B.
Inny film. Ej, dobra. Dobra, mam Ubero. Zdrada! Już, szybko. Szybko. Jezu, ej, ty jesteś Stalin.
Moim zdaniem ten set jest bardzo ciekawy, ponieważ można wbić na imprezę jako K G B. To jest piękne. Naprawdę. A tak na poważnie ten set jest ciekawy dlatego, że po zabiciu kogoś rękawicami mamy krytyki na każdą inną broń. Więc prostym myślałem jest zabicie kogoś rękawicami, a resztę rozstrzelanie z krytyków z miniguna. Nie zawsze to działa, ale jak działa, to zawsze skutecznie. I najlepiej jest wykonywać tą taktykę z medykiem, bo bez niego może być problem. Tabliczka Lady Czeko wziąłem dlatego, ponieważ daje plus pięćdziesiąt H P i leczy sto. I bardzo szybko się odnawia. A po drugie to jest nawiązanie do Rosji. Jak chodzi o miniguna, Natasza spowalnia przeciwników, przez co już nie mają jak uciec. Tu się udało utłuc, e, snajpera, przez co się obroniłem przed Pyro. A tak w ogóle ta czekolada jest naprawdę dobra. Polecam. Magda Gessler.
Na koniec chciałbym powiedzieć, że dziękuję Wasi- Wasilewskiemu, czy Szpajowskiemu, już w końcu nie wiem, jak się nazywa, za pomoc e, w tworzeniu tego materiału. Dzięki bardzo. W opisie jest link do jego kanału. Dzięki za oglądanie. A ja się zaraz zdechnę.